Cześć! Pamiętacie te czasy, kiedy internet oznaczał modem, który wyłączał telefon? O prędkości pobierania nawet nie gadajmy. Teraz internet i YouTube wygląda całkiem inaczej. Przypomnijcie sobie wasz pierwszy kontakt z filmikami. Cofnijmy się do lat młodości. Dla każdego z was to inny czas, ale jest wspólny mianownik. Pewnie pamiętacie, co wtedy było na topie. Dziś pokażę wam, co pojawiało się na YouTubie i co nasze pokolenie na tej platformie oglądało w tamtych czasach.
Zginęło prawie 14 tysięcy ludzi. Przez ostatnie 2 lata z kraju wyjechało za chlebem prawie 2 miliony Polaków.
Zapraszam.
Już wkrótce Polacy zaczną wracać z emigracji, bo praca tu będzie się opłacać. Będą nas leczyć dobrze zarabiający lekarze.
No i mamy oficjalnie pierwszy film na polskim YouTubie. Wyobraźcie sobie, zwykłe, sobotnie popołudnie w Białymstoku, 2005 rok. Przy ulicy Lipowej. Ludzie spacerują, rozmawiają. Nic niezwykłego. Nagle, dokładnie o 16:00, z różnych stron wchodzą ludzie. Wyciągają żółte kartki. Tak, jak sędziowie na meczu. Cisza. Wszyscy patrzą. Co się dzieje? To był jeden z pierwszych polskich flashmobów pod nazwą Żółta Kartka. Manifest przeciwko nudzie i monotonii. Ta akcja trwała tylko 3 minuty, ale zostawiła ślad na lata, a jej zapis przeszedł do historii i stał się jednym z pierwszych polskich hitów na YouTubie. A tutaj wrzucam cały opis, fabułę i scenariusz tego wydarzenia. Trzeba przyznać, YouTube mocno ewoluował. Zobaczcie na tą skalę wyświetleń. A teraz wyobraźcie sobie, że cofamy się do 2005 roku. YouTube dopiero startuje, a zamiast milionów teledysków czy gamingowych streamów ludzie wrzucają koty grające na pianinie. Tak, początki były kompletnie randomowe. Pierwsze 5 lat to była czysta amatorka. Ktoś miał kamerę, złapał coś śmiesznego albo dziwnego i wrzucał do sieci. O tak, taki spontan. Ale około 2010 roku coś zaczęło się zmieniać. YouTube dorastał, a wraz z nim treści. Na pierwszy plan wyszła muzyka. Baby Justina Biebera jako pierwszy teledysk przebił miliard wyświetleń, a chwilę później Gangnam Style Psy wybuchł jak wirus. Każdy to znał, każdy tańczył, nawet jeśli nie miał pojęcia, o czym jest ta piosenka.
Od 2015 roku wszystko stało się jeszcze bardziej profesjonalne. Vlogi, gaming, ogromne produkcje. Nagle YouTube przestał być tylko miejscem na śmieszne filmiki. Pojawiły się kanały, które wyglądały jak telewizja w sieci. Rekordy też poszły w górę. Pamiętacie Despacito? Już nie mówiliśmy o miliardzie, ani nawet o dwóch, ale o kilku miliardach wyświetleń. Ocencie sami, którego YouTube'a wolicie. A teraz przejdźmy dalej i zobaczmy główne wirale YouTube'a starych czasów.
This is Bubba, and this is a bean burrito from Taco Bell. Let's see if Bubba wants a bean burrito. Gonna get it? Gone. Good boy, Bubba. Hey. Hey. Hey.
Ow! Ow, Charlie! Ow! <laughs> Charlie, that really hurt.
Przenieśmy się teraz do Champs-Élysées, gdzie film nagrał Remy Gaillard. Też klasyk YouTube'a. Już wtedy, kiedy większość z nas jeszcze nie wiedziała, czym jest viral, facet potrafił prankować ludzi i robił to stylowo. Skilla w piłce wiadomo miał, snajper 10 na 10, ale umiejętności biegania? No tutaj to już na pewno jest co chwalić. Zobaczcie sami. Na koniec klasyka gatunku. Naczelny, narodowy, polski elektryk. Wysokich napięć. Minęło prawie 20 lat.
Młodzież, od ilu lat pan pracuje w ten sposób?
Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrykiem wysokich napięć. A to sobie dorabiam do renty, bo cienka renta.
Wysokie napięcia to pewnie bardzo ostrożnie trzeba.
No jak saper raz się myli, nie? A jak się pomylisz, to popiół zostaje po tobie i nic więcej. Boli, nie? 500 zł renty za 35 lat pracy. Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów. No, ja już. Dobra.